Po polsku. Mamy teraz pierwszą trójkę. Rosenhof Cup czterdzieści jeden, Ronnie Krause Görlitz, drugie miejsce. Trzecie miejsce Thomas Fuchs Görlitz i zwycięstwa Rosenhof Cup czterdzieści jeden, Jarek Grela z Zgorzelca. Gratuluję. No i teraz proszę bardzo, w związku z tym, że już jesteś na banerze, raz już wygrałeś, proszę o przyklejanie gwiazdki jako zwycięzca.
Dzięki, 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 dzięki bardzo. Tak, tak. Czas na, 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 na gwiazdę.
No ale oczywiście na swoim, przy swoim nazwisku. Sprawdzimy, to, czy to jest Jarek. To pokaż Jarek. Jarek. Jarek, Jarek. Okej.
Nochmal.
Let's go. To jest tak. I przykleja drugą gwiazdkę, czyli drugie
Żeby było ró...
Mit Zitterhändchen.
zwycięstwo, zwycięstwo w turnieju Rosenhof Cup.
Yeah.
Brawo!
Gratulacje!
Dziękuję bardzo, dziękuję.
No a teraz tradycyjnie mamy ochotę na szampana twojego.
Szampan. Y, cholera.
Pokaż, co za szampan.
A właśnie, no piękne nazwisko.
Ej, Jarek Grela, wszystko jest.
No jak, jaka fajna firma szampana, nie? Dobra. Ym, zaraz ja czas go rozbroić.
Super. No to jedziemy. Mam ochotę się napić.
Lass es, lass es krachen.
Musst du noch Auto fahren?
Nie, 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 że, że co, że mam lat. <laughs>
<laughs> Nee.
Bist du sehr enttäuscht, dass du verloren hast, Finale? Jesteś bardzo rozczarowany, że przegrałeś?
Nee, ich bin absolut, ja, enttäuscht schon, aber ich bin zufrieden mit dem Turnier. Also, das ist best, bestmöglich äh, verlaufen und er ist der verdiente Sieger, er war der Beste und
Ja, na finale jest schon perfekt. Jarek zadowolony?
Ja jestem bardzo zadowolony, tym bardziej, że równo dwa lata temu miałem pierwszą gwiazdkę. Dwa lata temu i jeden miesiąc, jakoś tak podobna data.
Czyli po dwóch latach znowu masz gwiazdkę?
Tak, tak, no nareszcie, nareszcie mi się udało.
No super.
Tym zawsze miałem jakiegoś takiego pecha, że gdzieś odpadałem.
Ja.
Znaczy pecha, nie brakuje umiejętności, a nie pecha, ale dobra.
<laughs> Jarek Grela, mistrz Rosenhofu.
Dobra. Cześć. To będę, będę...
Uważaj, wiesz, musisz przytrzymać, żeby, żeby nie ten.
Tak, będę trzymał.
Jarek, hast du das schon mal gemacht?
du musst erstmal schütteln.
Nein, nein, nicht schütteln.
Tak.
Das sieht gefährlich aus.
Dobra.
Ja, stell mal hin lieber.
Czekajcie, z dala od dyplomu, żeby, żeby nie grzeszyć. Krwawicę niszczyć.
Nicht schwer.